Cześć wszystkim, z tej strony MPTRADING. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o Bitcoinie jak zwykle, o MetaHero i o Everdomie, który zawitał dzisiaj na giełdę. Więc tak, na pierwszy rzut oka trochę nam tu kapitalizacja całego rynku spadła prawie o trzy procent. E, natomiast od ostatniego odcinka Bitcoin poszybował aż na czterdzieści pięć tysięcy. Aktualnie jest to niewiele, e, poniżej czterdziestu pięciu tysięcy. E, wchodząc na krypto, tutaj mamy Fear and Greed Index, no to mamy czterdzieści osiem procent, więc mamy, e, neutralnie na rynku, czyli nie ma, ani, nie ma strachu, ani nie ma chciwości. E, póki co wydaje mi się, że będziemy sobie rosnęli, e, w górę, a raczej rośli, e, w górę. I, e, od ostatniego czasu tutaj jak mieliśmy tą analizę, to tutaj był ostatni dołek, czyli tu był spadek, korekta, spadek i tu być może, e, miała być korekta, ale nie było dalszego spadku, więc wybiliśmy się tutaj, e, tą linią oporu do góry i poszybowaliśmy na ostatni, e, no ostatni szczyt, który tu był, czyli przebiliśmy tutaj ten szczyt. Niewiele, bo niewiele, ale go przebiliśmy, czyli przełamaliśmy tendencję spadkową, więc wydaje mi się, że, e, jeśli dzisiejszy dzień zamknie się tutaj na zielonej powyżej tej, e, będą to jakieś na pewno, e, drobne odreagowania i wydaje mi się, że w tym momencie zmierzamy w stronę kolejnego szczytu, czyli będzie tu ten szczyt, e, w okolicach pięćdziesięciu dwóch tysięcy. To będzie kolejny jakby nasz target, e, to sobie go zaznaczymy, może, e, ja sobie później zaznaczę, czyli tu będzie ten target, e, pięćdziesięciu dwóch tysięcy z hakiem oczywiście. Więc póki co przebiliśmy tutaj, e, tą górkę ostatnią i mam nadzieję, że tu będzie jakieś drobne odreagowanie i pójdziemy znowu do góry. Znowu jakieś tu będziemy mieli odreagowanie i znowu, e, do góry w momencie aż sięgniemy A T H. Z tego co widziałem w innych filmach i, e, o nastawieniu na rynku, no to wiele osób właśnie już wraca do rynku i pojawiają się coraz to, e, nowsze, e, newsy takie, wiecie, no, e, pozytywne, bo było same negatywne, teraz same pozytywne, więc wiele osób wraca do rynku, dużo kapitału spływa na rynek i wydaje mi się, że teraz, e, wracamy do gry, że tak powiem. E, no i w sumie co do Bitcoina to tyle. Aktualnie czekamy tutaj na jakąś, nie wiem, lokalną korektę, taką mniejszą i będziemy atakowali sobie ten szczyt, czyli tutaj możemy zaznaczyć w sumie, e, to będzie tutaj, więc, e, kolejny szczyt to będzie tutaj. Sobie zaznaczymy, to będzie kolejny nasz szczyt, który będzie ważny do przebicia i zaznaczmy sobie go może jakimś innym kolorem, dajmy, e, dajmy, że zielonym, dobra? Więc to będzie taka strefa, którą nadal sobie będziemy śledzili. Czyli tak, tu można sobie to, o, no może nie tak, bo tu jest ten ostatni szczyt i tutaj cena się zatrzymała. Rozszerzymy to tak i będziemy przyglądali się cały czas temu, temu rynkowi, co poniedziałek, co piątek. No niestety nie był to poniedziałek, bo nie miałem niestety czasu. Natomiast co do Bitcoina to tak, przebiliśmy się, podsumowując, przebiliśmy się tutaj przez ostatni jakby szczyt tej korekty. Udało nam się, zobaczymy, jak ten dzień się zamknie. Jeśli to będzie świeca czerwona, no to zazwyczaj to ułożenie świec, jeśli ta jest wyższa czerwona od tej zielonej, czyli poprzedniej, zawsze jest czerwona, więc tu można jakiegoś shorta rozegrać na jeden procent, przypuśćmy, nie? Ale no tak, e, podsumowując w końcu, <laughs> bo nie mogę podsumować, e, przebiliśmy tutaj, teraz czekamy na dalszą, e, dalszy scenariusz tutaj, co tu się wydarzy, czy wpadniemy w tą strefę i zaczniemy tutaj jakąś lokalną korektę i później znowu wzrost i czekamy na wybicie poziomu tutaj pięćdziesięciu dwóch tysięcy z hakiem e, i musimy wbić się tutaj do, no do tej strefy, więc tyle co do Bitcoina. Prze-, przechodzimy teraz do MetaHero, a później do Everdoma. MetaHero, nasze drogie, jest na pozycji dwieście czterdziestej szóstej. No niestety, no dalej jesteśmy w dupie, że tak powiem. Cena jest powyżej pięciu centów. Natomiast schodząc niżej, troszkę tego kapitału tutaj, no minimalnie, bo minimalnie, ale trochę przypłynęło, więc nie jest źle. Od A T H jesteśmy na osiemdziesięcioprocentowym spadku, czyli dla osób, które wierzą w ten projekt, wiedzą, czym się będzie zajmował ten projekt i jak on się skaluje z Everdome'em, jak najbardziej można w tym momencie zastanowić się, czy warto kupić i czy warto, no i czy nie warto czasem no, zainwestować w tym momencie, jeśli nie zdążyliśmy wcześniej lub jesteśmy w dupie i kupiliśmy na poziomie zero przecinek trzynaście dolara, czyli na trzynastu centach kupiliśmy na przykład jak ja, to teraz jest, myślę, jak najbardziej dobry moment, żeby dokupić, uśrednić cenę w dół. Tutaj tak, sześćdziesiąt sześć procent osób myśli pozytywnie, trzydzieści cztery procent negatywnie. Tutaj z giełdami to nic się nie zmieniło. Patrząc tutaj na sieć, no to mamy tak, liczba hodlerów, kurczę, nie zapisałem sobie tego znowu, ale wydaje mi się, że lekko mogła spaść, ale tak jak mówiłem, no wyszedł Everdome, dzisiaj, bo dzisiaj jest ósmy luty, więc wyszedł Everdome i wydaje mi się, że część osób też zamknęła te swoje pozycje i przeszła na Everdoma. Na stronie internetowej natomiast tutaj bez zmian nadal działają i no i miejmy nadzieję, że z tego coś wyjdzie. Natomiast, yy, przepraszam, zmieniło się tu coś, bo nie ma tego trzy D, yy, trzy D N F T Marketplace'u, nie? On zniknął tutaj i pojawiło się coś nowego.
MetaHero W D W Marketplace. Nie wiem, co to jest, ale się zmieniło. Więc no, póki co nadal działają, coś robią. Przejdźmy sobie teraz do wykresu. Na wykresie wygląda to w ten sposób. Patrząc na wykres, no to mamy tak. Cenę, no to wiemy, jaka jest cena, powyżej pięciu centów. I przebiliśmy się tutaj, przebiliśmy się tutaj przez linię tą oporu. Przebiliśmy się, były dwie świece tutaj zielone w górę. Był to wzrost na poziomie, tutaj sprawdźmy sobie, no prawie trzynaście procent, dwanaście z hakiem to jest. Wydaje mi się, że tutaj może być ta lokalna korekta spowodowana tym, że Bitcoin też tąpnął, z tych czterdziestu pięciu spadł, więc tu wydaje mi się, że też Hero musiał odreagować na to. Ale dla nas będzie ważne na pewno, tutaj zaznaczmy sobie linię poziomą, czyli to będzie ta linia. I zaznaczmy sobie ją może nie na fioletowo, a taki kolor, żeby nam się rzucał w oczy, to dajmy hmm, taki, nie, ten żółtawy, no na białym nie będzie fajnie wyglądał. Dajmy sobie może taki żółty. Dobra, taki żółty sobie damy, tylko bardziej go pogrubimy może. O, to będzie dla nas ważna linia, yy, ponieważ wiecie, jak mieliśmy, wpadliśmy w tą tendencję też spadkową, tu była korekta, spadek, tu jakiś trend boczny i korekta. I to jest, nas, to jest nasz ostatni dołek, jak tutaj możemy zauważyć. Tutaj dokładnie e, mamy ostatni dołek, czyli trzeciego lutego. E, to jest dokładny dołek. No i teraz tak, e, dopóki go nie przebijemy, czyli nie spadniemy tutaj poniżej tej linii, e, być może rozpoczęła nam się e, tendencja wzrostowa, więc dopóki nie przebijemy tego dołka i poszybujemy tutaj wyżej, czyli wpadniemy, nie wiem, w ten poziom tutaj, który ja zakładam, czyli to będzie poziom prawie dwunastu centów, to tutaj nastąpi jakby przełamanie, chociaż patrząc tutaj, no było jakby taki trend boczny, taka mini korekta, można powiedzieć, tu był jakby dołek, więc jakbyśmy przebili tutaj ten poziom, to już można powiedzieć, że tu już coś się zaczęło dziać, ale żeby być jakby pewnym w stu procentach, że się coś dzieje, że się odmienia ta tendencja, to musi się przebić tutaj poziom tych dwunastu centów prawie. Jeśli urośniemy z tego momentu, nie wiem ile to zajmie, parę tygodni, parę, e, może miesiąc, dwa nawet może zająć to, to będzie około no, stu trzydziestu dwóch procent musi przebić, żeby e, odmieniła się tendencja, że zrobi się wtedy tendencja wzrostowa, więc czekamy nadal. I w sumie co do Hero to tyle, teraz przejdziemy do Everdoma, więc czekajcie. O Everdomie sobie powiemy e, no niewiele, bo niewiele, bo na razie e, dużo nie wiemy.
Patrząc na CoinGecko, no to cena jest dwa centy. Jest to naprawdę dobra cena, jeśli chodzi o wejście. Hero wchodziło na dwa i pół centa, z tego co pamiętam, i wtedy ja kupowałem za prawie trzy centy, ja wchodziłem. Więc tak, schodząc niżej, mamy go tylko i wyłącznie na giełdzie O K E X. No i jak wiele osób nie ma tam konta, będzie trzeba się pewnie weryfikować i tak dalej, więc to jest utrudnione, więc jeszcze nie mamy takiego wystrzału. Ale jak się pojawi na innych takich bardziej dostępnych giełdach typu, nie wiem, PancakeSwap, Binance czy nie wiem, e, Coinbase, no to wtedy możemy liczyć naprawdę na wysokie odreagowanie i wzrost y, nawet stu paru procent, więc zobaczymy. Tutaj widzę, że eToro jeszcze sponsoruje. No i tak, patrząc na rynek, niestety nie mamy tutaj za wiele. Możemy tylko zobaczyć, że e, jaki jest wolumen, czyli wolumen jest osiemdziesiąt cztery miliony, więc jest to na pewno więcej niż jest na Hero, bo na Hero jest prawie, no czternaście milionów jest, a na Everdome jest osiemdziesiąt cztery miliony prawie, no to różnica jest kolosalna. Tutaj pięć godzin temu mieliśmy A T H, spadliśmy czterdzieści procent, przy czym od, y, od otwarcia jesteśmy tylko dwadzieścia trzy procent na plusie, więc to też nie ma szału. Chociaż z tego, co ja patrzyłem, jak wyszedł, y, tam chyba o godzinie szesnastej czy piętnastej, no to kosztował właśnie, y, no trzy centy ponad i było to czterdzieści parę procent na plusie. A teraz no spadł, już skorygował się. E, nastawienie inwestorów jest osiemdziesiąt siedem procent, no to wiadome, bo jest nowy projekt i e, nowe osoby spłynęły na rynek i będą tutaj się cieszyły. E, natomiast wiele tutaj się nie dowiemy, wiemy tylko, jakie było niby maksimum historyczne, było to trzy centy i dwie tysięczne. I aktualnie spadliśmy troszkę. Przechodząc na stronę Everdoma, no to tutaj mamy, pojawił się też plan właśnie, który tutaj będzie realizowany, czyli jest to, jest to to samo co na MetaHero stronie, też mamy tutaj, że pojawi się white paper, czyli jak ten projekt będzie, e, do czego będzie zmierzał ten projekt i tak dalej, czyli po prostu opis całego projektu to jest white paper. I tutaj mamy poszczególne rzeczy, które będą w kwartale pierwszym, e, no, będzie nad nimi pracowane, więc, e, więc tak, tutaj mamy jakieś, e, a tutaj się pojawi jakiś N F T kolekcja, presale, no bo będzie też ta wyspa do kupienia, chyba tak będzie. No coś tu się pojawi na pewno, nie? Będzie import y, tych trzy, y, trzy D modeli from MetaHero. O, no to to może być zarówno e, dobry news dla Hero, jak i dla Everdome'u, więc e, to się będzie jak najbardziej skalowało, czyli jak coś będzie się działo w Everdome, czyli w tym świecie wirtualnym, no to MetaHero też powinno odreagować na to. Przechodząc na wykres, no to tak wygląda wykres <laughs> Everdoma. Niestety są to tylko cztery świece na cztery godziny, więc za wiele nie wiemy. Póki co tyle co, uros-, tyle co poszliśmy w górę, to tyle spadliśmy, więc nie jest to jakoś mega <laughs> Fajne. No i co? Na koniec zostawiłem najlepsze, czyli newsy. W MetaHero, no to oczywiście nic się nowego nie pojawiło. Mamy dalej informacje tutaj od Everdoma. Na ich tutaj Twitterze pojawił się fajny dosyć filmik, bo zaczęli współpracować z silnikiem, silnikiem, który wspiera różne gry, czyli wiecie, Unreal Engine to się chyba nazywało, jeśli dobrze pamiętam. Jest to silnik graficzny do gier, który jakby ma na celu wprowadzić jakby taką obraz rzeczywisty, tak jak mamy w, w prawdziwym świecie, to wprowadzić go do świata gier. I oni nawiązali razem właśnie tą współpracę. I spekulując, można zobaczyć tutaj, że e, bodajże chodziliśmy już po tym świecie. Według tego filmiku e, chodzimy chyba po tym świecie e, w Everdomie, więc patrząc na to, jak on jest wykonany, no to wygląda naprawdę fajnie. Tylko e, pytanie, jakie, jaki będzie trzeba mieć sprzęt, żeby wejść do tego świata i, e, i odczytać te wszystkie skomplikowane graficznie e, no, skrypty, bo to na pewno będzie jak gra działało, więc na pewno trzeba będzie mieć też dobry, dobry komputer lub jakiś inny sprzęt, który będzie w stanie uciągnąć ten, ten świat wirtualny. No i na koniec popatrzmy sobie jeszcze na Twittera Roberta Gryna, ale tu z tego co widzę, no to też nie mamy za wiele, mamy tylko te najnowsze wiadomości, czyli że Everdome pojawił się na OKExie, tutaj ten news o e, współpracy Unreal, z tym Unreal Engine'em, z tą firmą. No i w zasadzie tu się coś pojawiło, że pracują nad, e, jakby nad platformą, gdzie będzie można chyba stakeować te e, tokeny DOME nasze. Nie jestem pewien, nie doczytałem tego, bo nie widziałem niestety, ale fajnie, bo jeśli to będzie platforma, yy, no platforma od Everdome i tam będzie można stakować te tokeny, no to jak najbardziej można je tam stakować, bo jeśli projekt padnie, no to wtedy stracimy wszystkie tokeny i to nie będzie jakaś zewnętrzna strona, która e, nie będzie powiązana z tym. Jeśli padnie strona, to też stracimy nasze tokeny e, i musiałby wtedy też projekt paść. No i co, z mojej strony to na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku, bodajże w piątek. Trzymajcie się i miłego wieczora. Cześć.